Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym to mówimy o rodzicielstwie, o moich przemyśleniach. Dzisiaj wpadłem na taki genialny pomysł, żeby pomówić o przemyśleniu, które może dotyczyć większość z Was. A mianowicie tytuł tego filmu jest: czy milioner może mieć problemy z depresją? I drugie pytanie, jakie tutaj można zadać, czy milioner może źle wychowywać swoje dzieci, skoro zarabia miliony? Bardzo ważny temat i moim zdaniem dla niektórych jest to oczywiste, że milioner to wszystko generalnie ma, nic mu nie brakuje. Dlatego stwórzmy sobie na potrzeby tego filmu jakiegoś milionera takiego, który jest powszechny, czyli ma samochód, ma dużo pieniędzy. Powiedzmy, że zarabia ten przysłowiowy milion, ma kilka firm, ma rodzinę, ma dzieci. Teraz pytanie, czy milioner może zapaść w depresję, czy może mieć depresję, skoro on wszystko ma i nic mu nie brakuje. Przecież do szczęścia brakują tylko pieniądze. Wiele ludzi właśnie dąży do zarabiania pieniędzy po to, żeby polepszyć swoje życie, bo ufa, że właśnie dzięki temu będzie miał więcej szczęścia w swoim życiu, że to właśnie pieniądze są przyczyną tego, że on tego szczęścia nie ma. I tutaj chcę utrzeć nosa tym, którzy tak myślą, mają takie przekonania i odwrócić trochę tą sytuację i powiedzieć, że wcale tak być nie musi, że milioner również może mieć kłopoty z depresją. W ogóle powiemy sobie o tym, skąd wynika depresja. Depresja jest to stan, w którym człowiek z jednej strony dąży do tego, żeby coś osiągnąć, wkłada w to dużo bardzo energii i nie ma rezultatów. I to go tak frustruje, ale jednocześnie czuje bezsilność. Czyli są to dwa jakby przeciwstawne uczucia, które się nawzajem blokują. I wtedy człowiek, który zbyt dużo energii wkłada w daną czynność, w daną relację, jest bardzo zaangażowany i po części czuje bezsilność, bo nic z tego nie ma, może popaść w stan depresyjny, bo generalnie im więcej presji w Twoim życiu, tym większe prawdopodobieństwo, że będziesz miał depresję, bo presja to jest przeciwieństwo presji, to jest depresja. Skoro coś było bardzo mocno szło do góry, niczym wskaźnik, niczym rakieta, to potem będzie gwałtownie spadało. Tak jak fala idzie do góry, potem spada na dół. To też jest forma depresji. Więc tutaj niezależnie od tego, kto ile zarabia, kto jakie ma stanowisko, czy jest adwokatem, policjantem, prezydentem, premierem, ministrem, czy może jakimś bogaczem, który ma dwie wille i dwa baseny i trzy korty tenisowe, może popaść w depresję, bo tutaj nie chodzi o to, że ktoś dużo zarabia. Psychika nie widzi tego, psychika generalnie nie ma znaczenia dla psychiki, że ktoś materialnie zarabia tyle, bo pieniądze dają poczucie bezpieczeństwa, jasne, ale jest to forma materialna. Pieniądze jest to forma materialna, za którą możemy coś kupić, możemy coś zbudować, możemy coś stworzyć, ale dla psychiki nie ma to najmniejszego znaczenia. Więc jeśli ktoś spełnia warunki do tego, żeby mieć depresję, będzie ją miał niezależnie od tego, jaki ma status. I tak samo możemy pójść w drugą stronę. Jeśli ktoś jest bardzo mniej majętny i uważa siebie za biedaka, również ma taką samą szansę, żeby wpaść w depresję niż ten, który zarabia dużo. I tak samo ten, który zarabia mało, ma bardzo dużą szansę, żeby zachorować na to samo, co ten, co zarabia dużo. To generalnie nie ma znaczenia. I teraz przejdźmy sobie do takiego ważnego tematu na aspekt rodzicielski. Czy milioner, który zarabia tyle kasy, może mieć problemy i popełniać błędy rodzicielskie? Oczywiście, że tak, bo tak jak wcześniej już mówiłem w przypadku depresji, tak samo w przypadku wychowania dzieci jest ten sam mechanizm. Jeśli ktoś będzie szedł jakimś mechanizmem, czyli wjedzie sobie w jakąś kolejnę, będzie w niej bardzo długo, będzie tym mechanizmem szedł, to jasna sprawa, że będzie powielał schematy, które nie są korzystne dla jego relacji. I to niezależnie, czy ktoś jest bardzo biedny, czy ktoś jest bardzo bogaty. Może wpaść w te same mechanizmy i te mechanizmy mogą nie działać na tą relację. Co nie znaczy, że pewne mechanizmy będą działały i że ktoś, kto zarabia dużo, ma na pieniądze na to, żeby się dokształcać. Jasna sprawa, ale każdy ma równe szanse na wychowywanie dzieci i niezależnie od tego, jaki ma status, może mieć dostęp do tych narzędzi. W dzisiejszych czasach żyjemy w takim nurcie życiowym, że mamy dostęp do informacji bardzo prosty, jasny i wystarczy dobrze poszukać i mieć narzędzie do wychowywania dzieci, niezależnie od tego, czy masz 1000 zł na miesiąc, czy 2000. W dzisiejszych czasach każdy ma telefon i może mieć łatwy dostęp do informacji. Niezależnie od tego, jaki masz status, może mieć problemy wychowawcze. I to możemy sobie pomyśleć, jak to prezydent naszego państwa może mieć problemy wychowawcze z dziećmi. Ano tak, bo może powielać właśnie szkodliwe wzorce, których nie jest świadomy i może mieć na to wpływ na relację, którą nie ogarnia i może mieć problemy wychowawcze i mało tego, jego dzieci, które mogą wpaść w schemat depresyjny, mogą mieć depresję. I to jest bardzo kluczowe, że niezależnie od tego, jaki kto ma status. Często właśnie dążymy do tego, żeby dużo zarabiać, bo to nam da szczęście, da nam pozbycie się niektórych problemów. I owszem, pieniądze są formą, która Bardzo dużo dróg otwiera, bardzo dużo dróg umożliwia, ale jeśli nie będziemy mieli odpowiedniego zarządzania tymi pieniędzmi, nie będziemy mieli odpowiedniego reagowania, nie będziemy mieli odpowiednich nawyków, to nic generalnie w naszym życiu się nie zmieni. Możemy powielać te same schematy, które powielamy, gdy nie mamy tych pieniędzy. No i wiele osób właśnie myśli, że jeśli będą te pieniądze, to będzie o wiele lepiej. No i ci, którzy zarabiają bardzo dużo, być może już do tego doszli po kilkunastu, kilkudziesięciu latach, że mają pieniądze, a dalej narzekają, dalej to życie nie jest takie, jakby chcieli, dalej czegoś tutaj brakuje. I bardzo ważne, niektórzy właśnie mogą po 50 lat dążyć do tego, żeby zarabiać bardzo dużo, mogą się kształcić, mogą dążyć do tego, żeby być milionerami, kupować domy, brać kredyty. No i potem, gdy już to osiągną, nagle się okazuje, że to nie o to chodziło, że chodziło o coś innego, chodziło o ich własne potrzeby, które nie były zaspokojone. I dlatego mam nadzieję, że ten filmik uświadomi niektórych rodziców, że dążenie do pieniędzy to jest tylko potrzeba pośrednia, która być może ma wpływ na twoje życie, na twoje bezpieczeństwo, ale nie ma generalnie wpływu realnego na twoje stany depresyjne, na twoje mechanizmy, na twoje wychowanie dzieci. I masz szansę, nawet mało zarabiając, żeby dobrze wychowywać swoje dzieci, że to nie jest zależne tylko i wyłącznie od pieniędzy. Pieniądze dają oczywiście jakieś tam poczucie, możemy dużo tworzyć, możemy dużo budować, to co już mówiłem, ale w ostatecznym rozrachunku nie są aż tak bardzo istotne. Co nie znaczy, żeby teraz w ogóle odrzucić pieniądze i nie zarabiać, nie chodzić do pracy, bo to też nie można tak myśleć, że nie będę teraz chodził do pracy, bo tutaj gościu sobie powiedział, że pieniądze są mało ważne. Nie o to tutaj chodzi, chodzi tylko o to, że schematy pojawiają się niezależnie od tego, ile zarabiasz. I to by było na tyle w tym filmiku. Do zobaczenia później. Nie zapomnij komentować, subskrybować i do zobaczenia później. Cześć!